Nagram jeszcze krótki odcinek, w którym coś wszystkim pokażę. A mianowicie, po pierwsze, wykorzystałem trochę y, tych rzeźbionych kamiennych cegieł, żeby stworzyć tu taką ulickę. Ulickę, <laughs> która zablokowała dostęp y, ten im. Po drugie, y, zmieniłem jednego typa na takiego typa. Sobie to zablokuję, bo będę chciał wam coś pokazać tam związanego. Y, Te domki są otwarte. Tu jest budowany murek, którego nie dokończyłem, bo no nie oszukujmy się, potrzebuję jeszcze dużo dirta. Tu będzie murek. W sumie to nawet nie aż tak dużo, jak zużyłem. Tu będzie murek, dokończenie murku, y, a jeszcze będzie murek w kilku innych miejscach. Y, Bo tutaj ogólnie to, ten murek nie jest dokończony i nie działa tak, jakby miał działać. Będzie żelazny golem, tylko muszę na niego uzbierać. Yy, no. Chłopy cały czas są szczęśliwi na mnie. Nie wiem, ile to trwa, nie wiem. Mm, Zmieniłem typa z kotłem, czy tam z czymś, nie wiem, co on tam miał. Co był tu na górze w domu. O, właśnie tu. I teraz y, on ma osełko i sprzedaje siekierę za dwa emeraldy żelazną. I no, szmaragd za siedem węgla, też dobry deal. I jest jeszcze farmer. Oczywiście nasz. Niestety ten człowiek zginął i tamten zginął. Więc zostało czterech. Czterech walecznych. Oczywiście od niego kupiłem trochę chlebka, pszenicy. Podwinę mu z pola pszenicę i dam mu. A, coś popsułem.
Okej, to wywalam. I jestem gotów. Gdzieś w tym miejscu. No i teraz wciskam mu jego siano. Tam było jeszcze jedno. O, właśnie to. I jeszcze jedno siano sobie wejść. A ja sobie kupię jabłka z chęcią. Na złote jabłka. No. I teraz jest rano i pokażę wam rzecz, którą, rzecz, którą miałem pokazać wcześniej. trzydziesty siódmy, ten szósty poziom w ogóle już mam. Nie wiem, jak sobie wbiłem te dwa poziomy. Więc zwracam kompletnie uwagi. A to, co miałem zrobić, to wiecie, no, jednak jeden wieśniak nam padł. Macie chleb. Ja już wam nie przeszkadzam, macie chlebek. E, no, ciebie to nic nie kupię. A i w ogóle zresztą, jak już jest taki krótki odcinek, macie jeszcze trochę chleba. Okej. Ja sobie popatrzę przez okno. Pojem chleb. Okej, jesteście gotowi? To masz. Zmiana pracy? Czekaj, będziesz miał cały czas nową pracę. Lepszą. A czekaj, co? Gdybym wywalił tak z mendingiem. Morska fortuna, nie. Szmaragd, nie. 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 Zobaczcie, jak fajnie łatwo jest zdobyć zaklęcie mending. Uderzenie. Ochrona przed pociskami. Ej, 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 gdzie ty idziesz?
Ochrona przed wybuchem. Wiecie co? Jak już mówimy o wybuchach, to wam też dam ochronę przed wybuchem. Okej, i szukamy dalej. To ma być krótki odcinek. Klątwa. Płomień. Szerokie ostrze trzy. Wchodzimy na dobre enchanty. Na bardzo dobre enchanty. Grabisz jeden. Dobrze. W dobrą stronę idziesz. Bardzo dobrą stronę. Taką nieco nagiętą, ale dobrą. Moc trzy. Owszem, ja mam łuk z mocą trzy, ale... Ale no, ja poluję na mending. Oddychanie nie. Zostały mi cztery villagerzy. Porażenie nie. Blisko, ale nie. Przeszycie. Nie na P, na M. M, M. Albo po polsku na N. No. Ochrona przed wybuchem. Chłopie, co ty masz z tym wybuchem? Raz wam wysadziłem dom przypadkiem i co? I co? Wcześniej miałem płomień za mniej, więc no wiesz. Miałem za trzy płomień. Idź, idź. Nie skacz tak, Janusz, nie skacz tak. Wiecie co? Mam plan. Wrócę tu. Tak wiem, to miał być krótki, informacyjny odcinek, że wow, są mury jakieś, ło, tego. Ale przy okazji polecę do domu po papier na fajerwerki, ale to już, to już powinno być dawno. Mm. No i patrzę, jak ja wolno będę leciał do domu. Leć! No i tak jest o wiele szybciej, no. Stać mnie. Ale powiem tak, to co się stało w ostatnim odcinku pod rajdem. Ech, niby wybiłem ten trzydziesty poziom. Zaklnę se siekierkę, bo i tak mi zostanie expa na zaklęcie miecza.
Przecież mam na nim grabież. Mmm, mending taki taktyczny by się mógł przydać. Okej, zobaczmy, jakie zaklęcie mam, zaklęcie mamy na siekierze. Jedwabny dotyk. Brzmi jak plan. Jabłka oczywiście odkładam, trzcinę biorę całą. To nie jest moja cała trzcina. Ach, o to jest jeszcze fajerwerki. Mm. No powiem wam tak. Porządek piękny. To odłożę wszystko, to... To, to... O, wezmę sobie kurczaka. To odłożę, to odłożę. To, to. Okej, lecimy trzcinę ściąć. Ta era trzcin, sadzenia trzciny się skończyła. Mimo że jest... Zobaczmy, co jest wydajniejsze. No właśnie. Nie no, ja dołożyłem to. To jest słaba farma na razie. No, bo nie ma żelaza na to wszystko. Patrzcie sobie ile, jak to jest popsute yy, i ile yy, tego wszystkiego jest w mechanizmie trzciny. Zobaczcie. Osiem trzciny w mechanizmie utknęło. Wiecie, jak ja mam lecieć tak? No i teraz to wygląda jak village, a nie. Okej, chłopie. I twoje zadanie jest tylko jedno. Sprzedać mi te karty.
Wiecie co? Ja zrobię jeszcze jeden najazd poza odcinkiem. Wam dziękuję za oglądanie. Na farmie się też tych no, emeraldów. Nie no, pewnie tam będę miał z pół staka, nie wiem ile. A, dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego materiału, który nie wyszedł tak, jak miał wyjść. To będzie cały papier, który sprzedam. Wow. Wy se tam jedzcie. Cześć!